Witam widzowie, witam, witam. Dzisiaj taki odcineczek na szybkości tak zwany. Na szybkości. Jeszcze teraz się odmutuję na Discordzie z, z tymi debilami, ale to nie słuchajcie ich, bo to jest masakra. Czekaj, ta.
Przyjdę.
Dobra, panowie, zakręcimy jeszcze tylko coś.
Luz.
Byle żeby się pieniądze zgadzały, kurwa.
Dobra, ja muszę zostać kompa, bo mi się C S nie odpala, zaraz będę.
Kręć, Bamber, kręć, kręć. Kręć, kręć.
Ale uwaga, bo tu leci nagranie teraz już. Wczoraj, nagrywa, wczoraj nagrywałem i Miras wchodzi, rozumiesz?
Cię nagrałem.
Mówię, nie, no dobra, musiałem przerwać.
<laughs>
Dobra, zakręcimy basę,
Triki w salonie.
Dobrze, że ode mnie.
zakręcimy basę.
Mi, Miłosz, ty masz kontakt z mamą?
<laughs>
<laughs>
Cisza, tak szczerze.
<laughs>
Dobra. <laughs>
Ej, to było dobre. Byłem w tym na Discordzie.
Czemu z tego nie ma cytatu? Czemu z tego nie ma cytatu?
Cicho, cicho.
Weź to dodaj.
Zaraz.
<laughs> Nie wiem, kiedy to było.
Oj, Arnold. Arnold wszedł do bitwy, panowie.
Kację.
Arnold wszedł do bitwy.
O, Arnold to lipa.
Oj, moje, złoty dwadzieścia. Kurwa, jest dobrze. No. Aj, chyba moje. Kurwa. Brawo, brawo. No i tak się robi profit właśnie.
Kurwa, ja oglądałem ostatnio jakiegoś Marganiego, to on tak sto dwadzieścia tysięcy bitwa, a tu złoty, złoty dwadzieścia, złoty dwadzieścia, <laughs> kurwa.
A, daj spokój, <laughs> daj spokój, daj spokój. Jeszcze nie ma budżetu takiego, ale będzie za niedługo, spokojnie.
Mam bezpieczne giveawaya.
Zbieram na giveawaya właśnie.
Co będzie rozdawane?
Co, Go- Goldson, Goldson dla suba?
No zaraz właśnie to, zaraz to sprawdzę, co będzie.
Goldson dla suba.
Skamer. To jest skamer.
Możecie kurwa nie szydzić ze mnie. Szmaty.
Otwieram sto Goldsonów.
Nie, zaraz coś właśnie, w tym odcinku właśnie coś wypłacimy na giveaway. Bo i tak będzie te, tydzień trade bana i tak będzie, no to trzeba będzie coś wypłacić.
Skamujesz ludzi.
Nikogo nie skamuję.
Jak ja biorę udział. Daję lajka pod każdym filmem.
I co, myślisz, że wygra?
Nabijam, nabijam minimum po dziesięć wyświetleń.
Ale dziś... <laughs> Dzisiaj wyp...
A. A ten filmik, gdzie tysiąc wyświetleń ma, to osiemset jest ode mnie i co teraz?
Dzisiaj wyp... Ja pierdolę, ja pierdolę, panowie, no i się
No ta, na pewno.
Ale cię czat zdymał.
zaczyna. A kurwa, Walencję dostał. A nie, Wingshot to jest. No chuj w pizdę, chuj w pizdę, trzydzieści
Za dwa zero. O kurwa, to ja to...
Bez, bez gumy.
pięć.
Bez gumy, człowieku.
No i spokój. Dobra, odkuwamy to.
Z gumą.
Tiny dollar są fajne, nie? dwadzieścia, no i dobra.
Dobra, łysy, zaproś mnie.
Ostatnia bitwa, ostatnia bitwa to jest.
Ale ja z tobą nie gram. Ty nie masz Prime.
O chuj, nie starczy, nie starczy.
Grasz ze mną. No cicho, no cicho.
Premiera.
Ja pierdolę, nie starczy.
czterdzieści groszy.
Sła... Oj chuj, nie starczy.
Ja, ja muszę
A, a nie, no.
przelogować.
Dobra, nie tak, nie tak.
Kurwa, obśrupany ten akacz.
To...
Dobra, Dawid, chudule mamy za
I tak.
Na czterech.
Mm.
Jazda. Ostatnia bitwa.
Schudule za dwadzieścia dziewięć złotych.
Jak wygram, to wypła- Jak wygram, to wypłacimy na
Za ile?
dwadzieścia dziewięć.
giveaway, panowie. Jak nie wygram, no to giveaway się odłoży w czasie lekko.
Tak. Ale to jest do innego konta, to czekaj.
Ale ja liczę, że wygram, tak szczerze.
Ale kupujemy to?
No.
No, mamy na sto
No to teraz.
Ale nie dzisiaj.
subskrypcji.
Nie dzisiaj.
No tak, no ale...
No jak nie dzisiaj?
Ten odcinek, ten odcinek będzie dopiero za trzy dni jakoś, młody, to wiesz.
Jutro, bo w środę mam wolne, git.
Mam nadzieję, że...
Git, Dawid?
O, ale poszło.
No dobra, dobra.
Na G dwa jest za trzydzieści.
Ale posypało, co? O kurwa, ale sypie, no.
Wyślę ci.
osiem złotych dla tych frajerów.
Bomb.
Dobra, coś dla mnie. A chuja, za dwa złote.
To nie wirus.
Ja pierdolę, dymają mnie.
Mega, mega, no.
Dobra.
Nie, nie, nie. Nie.
No, klasycznie.
No.
Klasycznie. Klasycznie wydymany. Dobra. Dobra.
Ale ci dało.
No to koniec odcinka, siemano.
A gdzie ten give?